Akacjowa 38, mieszkańcy żegnają Guadelupe. Zbliża się proces Pabla. Akacjowa 38 to hiszpańska telenowela, która stała się prawdziwym hitem w naszym kraju. Polscy telewidzowie z zapartym tchem śledzą losy mieszkańców jednej z madryckich ulic. Co się wydarzy w odcinkach od 509 do 512? Z pewnością nie będziemy narzekać na brak emocji. Sprawdź nasze streszczenia. Pablo pod eskortą policjantów pojawia się na pogrzebie Guadalupe. Leonor usiłuje wyciągnąć Pabla z aresztu, ale komisarz twierdzi, że pojawił się naoczny świadek zabójstwa. Dodatkowo Ursula płaci fałszywemu świadkowi, który zeznaje przeciwko Pablowi. Za zabójstwo matki grozi mu kara śmierci. Mauro i Felip namawiają Pabla i Leonor do ucieczki, Celia przyłapuje męża z kochanką w wynajętej garsonierze. Felip jednak nie zamierza się wycofywać, brutalnie oświadcza upokorzonej Celii, że nie porzuci kochanki. Mauro dostaje nakaz przeniesienia do Santander. Tymczasem pogłębia się szaleństwo Kajetany, która wciąż czeka na powrót męża i córki. W serialu pojawia się wątek Simona i Elwiry. Bogata i piękna dziewczyna chce się zabić skacząc z tarasu, a przystojny młodzieniec odwodzi ją od tego zamiaru. Akacjowa 38, odcinek 509. Ulica Akacjowa tego dnia pogrążyła się w ciszy i żalu. Mieszkańcy, ubrani w ciemne stroje, gromadzili się w kościele, by pożegnać Guadalupe. Jej pogrzeb stał się wydarzeniem, które zjednoczyło wszystkich, niezależnie od różnic i konfliktów. Atmosfera była pełna smutku, a łzy w oczach uczestników świadczyły o tym, jak wielką stratę poniosła społeczność. Wśród żałobników szczególną uwagę przyciągnęło pojawienie się Pablo, przyprowadzonego pod eskortą policji.
Jego obecność wywołała poruszenie, niektóre twarze zdradzały współczucie, inne były pełne nieufności i oskarżeń. Mimo to Pablo, z kajdankami na nadgarstkach, wydawał się wyłącznie skupiony na pożegnaniu swojej matki. Nie zasłużył na to, by tu być, szepnął jeden z sąsiadów, podczas gdy inny cicho odparł, to jego matka. Każdy zasługuje na pożegnanie, wszystko to obserwowała Teresa, która mimo swoich osobistych problemów i napięć w relacjach z otoczeniem, w tym dniu starała się okazać solidarność z żałobnikami. Po ceremonii pogrzebowej udała się jednak na spotkanie z radą szkoły, gdzie odniosła małe, ale znaczące zwycięstwo. Jej upór i determinacja przyniosły efekty, projekt budowy północnego skrzydła szkoły został zatwierdzony. Był to dla niej promień światła w ciemnym okresie jej życia. W tym samym czasie Celia, dręczona podejrzeniami wobec męża Felip, podjęła zdecydowane kroki. Jej intuicja podpowiadała, że Felip coś przed nią ukrywa. Nie mogąc dłużej znosić niepewności, postanowiła zdobyć dowody zdrady. W swojej sypialni, przy przytłumionym świetle lampy, Celia spisała plan działania. Jej determinacja rosła z każdą chwilą. Jeśli on mnie zdradza, muszę to wiedzieć. Powiedziała do siebie, patrząc na odbicie w lustrze. Nie pozwolę, by zniszczył nasze małżeństwo za moimi plecami. Zatrudniła znajomego detektywa, aby śledził każdy krok Felip. Jej plan, choć ryzykowny, miał przynieść jej odpowiedzi. Daleko od zgiełku Akacjowej, w mrocznym zakątku miasta, Elwira, piękna, ale złamana przez życie, podjęła desperacką próbę odebrania sobie życia. Stojąc na brzegu mostu, spojrzała w dół, gdzie woda wydawała się przyciągać ją ku sobie.
Nie ma dla mnie już nadziei, wyszeptała, zamykając oczy. W ostatniej chwili na miejscu pojawił się Simon, młody mężczyzna o odważnym spojrzeniu i determinacji w sercu. Widząc ją na skraju rozpaczy, rzucił się do działania. Elwiro, nie rób tego! Krzyknął, biegnąc w jej stronę. Chwycił ją w momencie, gdy chciała skoczyć. Ich spojrzenia spotkały się, a w oczach Simona Elwira dostrzegła coś, czego dawno nie widziała, bezwarunkową troskę. Dlaczego ci zależy? Zapytała słabym głosem. Bo życie jest zbyt cenne, by je tak po prostu stracić. Odpowiedział Simon, pomagając jej zejść z krawędzi. To spotkanie zapoczątkowało coś niezwykłego. Simon, pełen odwagi i współczucia, był gotów pomóc Elwirze, a ona, choć wciąż pogrążona w bólu, zaczęła dostrzegać promyk nadziei w jego obecności. Akacjowa 38, odcinek 510. W domu Rosiny zapanowało zamieszanie, gdy nowi lokatorzy wprowadzili się do jej posiadłości. Przybycie nieznajomych od razu wywołało poruszenie wśród sąsiadów. Rosina, z typową dla siebie rezerwą, starała się zachować pozory, choć w głębi duszy czuła się niezręcznie. Rosino, kto to właściwie jest? Zapytała Susana, nie kryjąc ciekawości. To tylko tymczasowi lokatorzy, Susano. Nie zamierzam wchodzić w szczegóły, odpowiedziała Rosina, starając się brzmieć pewnie. Nowi lokatorzy, para młodych artystów, szybko przyciągnęli uwagę mieszkańców swoim nietypowym stylem życia. Ich obecność zaczęła wzbudzać zarówno zainteresowanie, jak i pewne niepokoje. Tymczasem Leonor niestrudzenie walczyła o wolność Pablo, który wciąż przebywał w areszcie. Zdeterminowana, spotykała się z adwokatami i próbowała zebrać dowody na jego niewinność. Jednak sytuacja stała się jeszcze bardziej skomplikowana, gdy pojawił się naoczny świadek morderstwa, oskarżający Pablo o dokonanie zbrodni.
Nie mogę uwierzyć, że ktoś mógłby go tak niesprawiedliwie oskarżyć. Powiedziała Leonor do Juliana, jednego z prawników. To świadek może być kluczowy. Jeśli jego zeznania będą wiarygodne, Pablo znajdzie się w jeszcze gorszej sytuacji. Odpowiedział Julian z powagą. Pablo, zamknięty w celi, zaczynał tracić nadzieję. Czy to wszystko kiedykolwiek się skończy? Powiedział do siebie, patrząc na małe okienko, przez które wpadało światło. W domu Rosiny wydarzenia nabrały bardziej osobistego charakteru. Rosina i Liberto, po wielu burzliwych rozmowach, podjęli trudną decyzję o zakończeniu swojego romansu. Rosino, nie możemy dłużej tego ciągnąć. Nasze uczucia nie są już takie jak kiedyś. Powiedział Liberto, jego głos pełen smutku. Rosina spojrzała na niego z bólem. Masz rację, Liberto. To wszystko stało się zbyt trudne. Ale boli mnie, że to koniec. Ich rozstanie było ciche, ale pełne emocji. Rosina, wracając do pustego domu, czuła się samotna bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Największy dramat tego dnia rozegrał się jednak w wynajętej garsonierze Felip. Celia, pełna podejrzeń i determinacji, śledziła męża, aż w końcu zdobyła niezbity dowód na jego zdradę. Gdy weszła do mieszkania, jej serce zamarło na widok Felip w towarzystwie młodej kobiety. Celia, co ty tutaj robisz? Zapytał Felip, jego głos pełen złości zamiast skruchy. Powinnam raczej zapytać, co ty tutaj robisz, Felip? Jak mogłeś mi to zrobić? Po tylu latach. Jej głos drżał, ale w jej oczach było widać determinację. Zamiast przeprosić, Felip zareagował gniewnie. Zawsze mnie kontrolujesz, Celio. Nie jestem już tym człowiekiem, którego kiedyś znałaś. Te słowa były dla Celii jak cios. Zrozumiała, że jej mąż nie tylko ją zdradził, ale też nie zamierzał się zmieniać.
Łzy spływały jej po policzkach, gdy opuszczała garsonierę, czując się bardziej upokorzona niż kiedykolwiek wcześniej. Odcinek kończy się sceną, w której Leonor, wracając z kolejną nieudaną próbą pomocy Pablo, spotyka Rosinę siedzącą samotnie w ogrodzie. Obie kobiety, mimo różnic, znajdują w sobie wsparcie w tych trudnych chwilach. Czasem wydaje mi się, że życie uwielbia nas testować. Powiedziała Leonor, a my musimy udowodnić, że jesteśmy silniejsze, niż się wydaje. Odpowiedziała Rosina, próbując uśmiechnąć się przez łzy. Losy bohaterów splatają się coraz mocniej, a ich życie pełne jest bólu, zdrad i nadziei na lepsze jutro. Akacjowa 38, odcinek 511. W dusznym wnętrzu aresztu Pablo siedział na ławce, trzymając głowę w dłoniach. Jego myśli kłębiły się chaotycznie, a każda chwila w celi zdawała się ciągnąć w nieskończoność. Gdy stajenny Beltran ponownie wszedł do pomieszczenia, jego spojrzenie było pełne oskarżeń. Nie zaprzeczaj, Pablo. Widziałem cię tamtej nocy. Wiesz, co zrobiłeś? Powiedział Beltran, jego głos był pełen pewności siebie. Pablo, choć zrozpaczony, nie mógł powstrzymać gniewu. Nie masz pojęcia, o czym mówisz. Nigdy bym tego nie zrobił. Krzyknął, wstając gwałtownie. Beltran tylko wzruszył ramionami. Twoje krzyki niczego nie zmienią. Dowody mówią same za siebie. Emocjonalna reakcja Pablo, choć zrozumiała, wzbudziła podejrzenia strażników i obserwatorów. Jego impulsywność zdawała się działać na jego niekorzyść, a groźba surowego wyroku stawała się coraz bardziej realna. Leonor, mimo rosnącego strachu o ukochanego, nie poddawała się. Wyruszyła na spotkanie z miejscowym prawnikiem, który mógłby pomóc w zebraniu nowych dowodów na niewinność Pablo.
Rozmowa była trudna, ale Leonor z determinacją argumentowała swoją sprawę. Pablo jest niewinny. Musimy znaleźć sposób, by to udowodnić. Powiedziała stanowczo. Prawnik, choć sceptyczny, postanowił pomóc. To będzie trudne, Leonor. Ale jeśli znajdziemy choć jeden dowód podważający wiarygodność świadka, możemy zmienić przebieg procesu. Leonor, choć pełna obaw, czuła, że musi walczyć do końca. W domu Casilda była w centrum uwagi, rozpoczynając poszukiwania nowej służby dla pułkownika Valverdego. Jego postać, owiana tajemnicą, stała się tematem rozmów na ulicy Akacjowej. Pułkownik Valverde? Słyszałam, że to człowiek o zimnym sercu, ale z niezwykłą przeszłością. Powiedziała Susana podczas rozmowy z Rosiną. Tacy ludzie zawsze wzbudzają ciekawość. Ale dlaczego potrzebuje nowej służby? Czyżby jego poprzednia zrezygnowała? Dopytywała Rosina. Casilda, słysząc te rozmowy, próbowała zachować profesjonalizm, ale nie mogła ukryć swojej własnej ciekawości co do tajemniczego pułkownika. Tymczasem w domu Felip sytuacja między nim a Celią osiągnęła punkt krytyczny. Felip, wyraźnie niezainteresowany naprawą małżeństwa, jasno dał do zrozumienia, że nie zamierza zmieniać swojego zachowania. Celia, musisz się pogodzić z tym, jaki jestem. Nie będę się zmieniał, bo tak chcesz. Powiedział Felip chłodno, siedząc przy stole z kieliszkiem w dłoni. Celia, dotąd pełna nadziei, że ich małżeństwo można uratować, czuła, jak jej serce pęka. Nie wierzę, że to mówisz. Po tym wszystkim, co przeszliśmy, naprawdę cię nie obchodzi, co czuję? Zapytała, jej głos drżał od emocji. Felip wzruszył ramionami. Może czas, byś zaczęła myśleć o sobie, zamiast próbować mnie zmieniać. Słowa te były dla Celii ciosem. Zrozumiała, że musi podjąć radykalne kroki, by odzyskać godność i kontrolę nad swoim życiem.
W tle tych wydarzeń Mauro otrzymał niespodziewany nakaz przeniesienia. Wiadomość ta wywołała w nim mieszane uczucia, zwłaszcza że oznaczała konieczność rozstania z Teresą. Dlaczego teraz? Dlaczego, gdy wszystko zaczynało się układać? Powiedział do siebie, patrząc na dokument. Mauro postanowił spotkać się z Teresą, by poinformować ją o tej decyzji. Musimy porozmawiać. To, co się teraz stanie, może wszystko zmienić. Powiedział, gdy spotkali się w parku. Odcinek kończy się w atmosferze niepewności i napięcia. Każdy z bohaterów zmaga się z trudnymi wyborami i konsekwencjami swoich działań, co zapowiada kolejne dramatyczne zwroty akcji na ulicy Akacjowej. Akacjowa 38, odcinek 512. W domu Felip i Celii atmosfera była napięta i pełna emocji. Felip, nadal wierny Huertas, spędzał większość czasu poza domem, nie kryjąc swojego chłodnego podejścia do żony. Celia, dotąd próbująca znaleźć w sobie siłę, by naprawić ich małżeństwo, zaczynała tracić cierpliwość. Felip, czy naprawdę nie masz nawet odrobiny wstydu? Czy nasze małżeństwo nic dla ciebie nie znaczy? Zapytała, patrząc na niego z mieszanką bólu i gniewu. Felip spojrzał na nią obojętnie, wzruszając ramionami. Celia, już ci mówiłem. Nie zamierzam niczego zmieniać. Jeśli nie możesz tego zaakceptować, to twój problem. Te słowa były dla Celii kolejnym ciosem. Wiedziała, że nie może dłużej żyć w cieniu jego zdrady, ale wciąż nie była pewna, jakie kroki podjąć. Tymczasem Pablo, przebywający w areszcie, przygotowywał się psychicznie na zbliżającą się rozprawę. Wiedział, że od jej wyniku zależy całe jego życie. Leonor, która odwiedziła go tego dnia, starała się dodać mu otuchy. Musisz być silny, Pablo. Znajdziemy sposób, by cię uwolnić. Nie poddam się, dopóki nie udowodnię twojej niewinności.
Powiedziała, chwytając go za ręce. Leonor, nie wiem, czy jeszcze potrafię wierzyć w sprawiedliwość. Ale dziękuję, że jesteś przy mnie. Odpowiedział Pablo, jego głos zdradzał zarówno wdzięczność, jak i znużenie. W domu Kajetany sytuacja stawała się coraz bardziej skomplikowana. Teresa i Fabiana, mimo swoich różnic, zjednoczyły siły, by wspierać przyjaciółkę, której stan emocjonalny szybko się pogarszał. Fabiano, nie wiem, jak długo jeszcze dam radę. Opieka nad Kajetaną to ogromne wyzwanie. Powiedziała Teresa, gdy obie siedziały w salonie. Tereso, wiem, że to trudne. Ale Kajetana potrzebuje nas obu. Jeśli ją zostawimy, może się to dla niej źle skończyć. Odpowiedziała Fabiana, starając się dodać jej siły. Ich współpraca, choć trudna, przynosiła efekty. Kajetana zaczęła pokazywać oznaki wdzięczności, choć wciąż pozostawała pogrążona w swoich problemach. W rezydencji pułkownika Valverdego trwały intensywne poszukiwania nowej służby. Valverde, znany ze swojej wybredności i wysokich wymagań, odrzucał kolejne kandydatki, co wywoływało frustrację Cassidy i innych mieszkańców Akacjowej. Pułkownik chyba nigdy nie znajdzie nikogo, kto by mu odpowiadał. Skomentowała Susana, gdy rozmawiała z Rosiną. Może czeka na kogoś wyjątkowego. Odpowiedziała Rosina z uśmiechem. Niespodziewanie do rezydencji Valverdego przyszedł Simon, młody mężczyzna o nienagannej postawie i determinacji. Jego pojawienie się wzbudziło mieszane reakcje. Pułkownik, choć początkowo sceptyczny, był pod wrażeniem jego pewności siebie i elokwencji. Dlaczego chcesz tu pracować? Zapytał Valverde, przyglądając się Simonowi. Ponieważ wierzę, że mogę wnieść wartość do tego domu. Odpowiedział Simon spokojnie, patrząc prosto w oczy pułkownikowi. Valverde, zaskoczony odpowiedzią, postanowił dać mu szansę. Nie jesteś typowym kandydatem, ale zaintrygowałeś mnie. Masz tydzień na udowodnienie, że się nadajesz.
Simon przyjął wyzwanie z wdzięcznością, wiedząc, że to szansa, która może odmienić jego życie. Odcinek kończy się sceną, w której Celia, patrząc przez okno na ulicę Akacjową, zaczyna poważnie rozważać, co dalej zrobić ze swoim małżeństwem. W tym czasie Simon, pełen energii i nowych nadziei, rozpoczyna swoją pracę w domu Valverdego, nieświadomy, że czeka go wiele wyzwań i intryg. Teresa, Fabiana i Leonor stawiają czoła własnym problemom, a napięcie w życiu bohaterów zapowiada kolejne dramatyczne zwroty akcji.